Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Ponad 24 tysiące pracowników rozpoczęło dzisiaj strajk generalny. Rozmowy pomiędzy przedstawicielami związków zawodowych a przedstawicielami firm nie przyniosły rezultatów i płace niestety nie zostały zwiększone. A strajk wpłynie m.in. na branżę transportową, hotelarską oraz przemysłową. Problemy są zarówno w fabryce Coca-Coli, jak i w IKEA. Jeżeli dalsze rozmowy nie przyniosą rezultatów, to w piątek zacznie strajkować 38 tysięcy pracowników. W naszym dzisiejszym artykule wyjaśniamy, na kogo wpłynie strajk i co z tego wyniknie. Zapraszam. I znowu kolejny kokainowo-bananowy rekord w Norwegii. Policja w Oslo odkryła transport pomiędzy 800 a 900 kg kokainy ukryte w bananach. To już kolejny tego typu przypadek, ponieważ pod koniec marca policja w Oslo odkryła również w bananach z Ekwadoru 820 kg kokainy. Według policji być może transport trafił tu przez przypadek, a Oslo wcale nie jest stacją docelową. Tak czy inaczej, prawdopodobnie coraz więcej osób będzie swędział nos. W marcu po raz kolejny wzrosła inflacja i wyniosła 6,5%. Najbardziej do wzrostu inflacji przyczyniły się rosnące ceny energii elektrycznej, a w stosunku do lutego 2023 roku najwięcej wzrosły ceny mebli, artykułów AGD czy transportu. Więcej szczegółów rzetelnie, dokładnie i profesjonalnie opisanych znajdziecie oczywiście w naszym artykule na stronie, do którego przeczytania serdecznie zapraszam. Wczoraj wieczorem w Sudanie w dom norweskiego ambasadora uderzył granat. Nikomu nic, ale niczemu już coś się stało, chociaż straty materialne na chwilę obecną nie zostały jeszcze oszacowane. Ministerstwo Spraw Zagranicznych, norweskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych uważa sprawę za poważną i wszystkim Norwegom, którzy znajdują się w Sudanie, radzi nie wychodzić z domu. Także jednak majówkowy wyjazd do Sudanu ja bym osobiście odwołał. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.